Dzień dobry. Proszę pana, nie wolno nagrywać.
A, pani mi może pogadać. Gdzie jest zakaz?
Pokażę. A zaraz panu pokażemy. Minutka. Nie, nie...
Ja pani nie nagrywam, absolutnie.
Proszę, żeby pan nie nagrywał, dobrze?
Dlaczego?
Proszę, żeby pan nie nagrywał.
Nie, to pan może prosić. Ja się z tym zgadzam, pan może prosić.
Zaraz, zaraz pokażemy artykuł, jaki nie wolno nagrywać.
Dobrze. Bo ja nie, ja absolutnie nie uciekam, proszę panią.
Niech pan nie ucieka.
To są osoby niepubliczne, bardzo proszę, żeby nie nagrywać. Dobrze?
Ja pana nie nagrywam. Ja nagrywam tamtych.
Ale... Dobrze, bardzo bym prosił, żeby pan nie nagrywał.
Ja wiem, żebym pan bardzo prosił, ale to jest szpital dla ludzi w Polsce.
Dobrze, no ale...
Proszę panią, wy płacicie za to podatki. Ja czekam rok na, do lekarza, a pani ile czeka?
Tak samo jak...
No, także do widzenia. A, pokaż flagę, jaką masz piękną na ramieniu. Nie interesuje mnie to. Nie jesteś Polką.
Jestem obywatelką.
Nie interesuje mnie to, proszę panią. W ogóle mnie nie interesuje. Bo sobie mogę nagrywać.
Żebyś pan ten pokazał dokumenty, żebyśmy mogliśmy zgłosić.
A kim pani jest, że mi pani zakazuje? Kim pani jest w ogóle?
Co to znaczy RODO?
Nie ma
Nie ma prawa nagrywać bez...
Nie, nie wy, tylko on.
Proszę panią, kim pani jest, żeby pani mi zakazywać nagrywanie?
Nie możemy.
No, kim pani jest? Słucham. Słucham.
Jestem naruszeniem czy nie?
Nie masz prawa nagrywać. Rozumiesz to? Zadzwonię na policję.
Głośniej. Dzwoń. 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 Jeszcze mi Ukrainka będzie mówić, co mi wolno w moim kraju.
Jestem obywatelką Polski.
Ja, ale jesteś Ukrainką.
Jestem obywatelką Polski.
No i kogo to obchodzi?
Idź stąd.
O, jeszcze mnie wyganiasz, tak? Co, mam cię wyprowadzić w ogóle z kraju, tak?
Ty masz...
Tak? Mam się wyprowadzić z kraju?
Nie, zaraz ci...
No.
Proszę pana, niech pan będzie spokojny.
No to
Proszę nie nagrywać.
mogę nagrywać, proszę pana, i nikt mi nie zabroni, no.
Po co pan to nagrywa?
Po co? Żeby ludzie zobaczyli, co się dzieje. Ja rok czekam na wizytę u lekarza.
Dobrze, rozumiem.
No.
Ale to są osoby niepubliczne i one nie wyrażają zgody na to, żeby pan to nagrywał.
Oni se mogą nie wyrażać w swoim kraju, proszę pana.
Dobrze, ale ja jestem obywatelem polskim, jestem żołnierzem Wojska Polskiego i proszę pana o to.
Nie widzę w ogóle żadnych oznaczeń u, na, na pana ubraniu.
Dobrze, proszę, żeby pan tego nie nagrywał.
No. To prosić pan może, jak już mówiłem. Może pan oczywiście prosić. I ja przyjąłem do wiadomości.
Nie ma pan prawa nagrywania tutaj tego terenu.
Ja przyjąłem do wiadomości, że pan prosił.
Wy